Cześć, witajcie, ja jestem Faust, to jest YouTube Universalis, jesteśmy z ekipą, no i gramy sobie dalej.
I nas nie przedstawiłeś oczywiście.
No właśnie, jak tak mogłeś?
No bo co, no
Bo nie
Bo jeszcze
wszyscy wiedzą,
pamięta.
nawet nie powiedziałeś i reszta.
że Ro- wszyscy wiedzą, że Rosja, Wotan, Big Blue Blob, Lookas, Kixunio, Hiszpania.
A skąd? Może pierwszy ktoś kliknął pierwszy raz filmik?
Szybko zniszcz ich.
I to wszystko. He.
No już, dobrze, przynajmniej, że Hiszpania już.
Nie no, żarty, żarciki, Oirat Repus oczywiście, ale niedługo, niedługo.
Jeszcze, jeszcze coś tam istnieje.
Przyjacielu.
No, coś tam jeszcze jest.
Coś tam istnieje właśnie. Technologie nowe wchodzą świetnie, Manowar.
Tam psy dupami szczekają trzy, trzy developmentowe prowincje. Po prostu to jest taka bieda, tam nawet się nie opłaca iść po prostu.
No za chwilę będą strzelcy pierwsi u mnie.
Jakie state'y wyglądają?
A nie, już Francja ma strzelców, ojej. To się zacofany. Polska, uf, Polska jeszcze nie ma strzelców. Tak Europa nagle do przodu ruszyła.
Dobra.
No wiesz, to chwilowe było.
Patrzę, jak to wyglądają ci jednostki strzelców, bo ja mam te ewangelickie jednostki, to patrzę, czy one też strzelców coś zmieniają, bo wiem, że chyba zmieniają moje jednostki u mnie. I u ciebie tam też coś zmienione było. Ja patrzę tylko. To jest fort aktywny? Nie. Trading in coffee. For defense. Ciekawe, jak handel tym. Kawą mi zwiększa defensa.
To jest dobrze.
I armia Neapolu została <laughs> na kontynencie.
Muszę wszystkie forty włączyć, zapomniałem. Mi zrobi z...
Właśnie, ja też nie wyłączam fortów.
Znowu zrobią mi kółko jakieś i zajmą forty, których nie aktywowałem. Będzie problem.
Gdzie ja miałem płynąć? Tu chyba. Czy tu? Nie, tu miałem płynąć, bo tu są agresywni. Ferocity to daje damage bonus. Aha, dobra, jak nie ma agresyw, to mam się nawet nie bawić tam, gdzie są te kolonie.
Wow, co, co, co ta Austria? Co ona jest taka wielka?
Austria. Teraz... A, trochę...
Zajęła teraz Munster.
Coś sądzę, że Austria stworzy Niemcy.
Cały Munster wcięła?
O Boże, co się stało?
No zobacz, co, co ona robi w tym momencie.
Kółeczko.
Koalicja jest jakaś możliwa? Nie.
Nie ma. Trzeba...
Słuchajcie, że do góry.
Dajmy jej influence'a wszyscy.
Nie będzie gór, nie idzie cross the river.
Sen...
Jezus Maria, przecież ja tu umrę.
Weźmy wszyscy insulta i zróbmy.
Mm, ogólnie chciałem ci powiedzieć, Lookas, że twoja no, taktyka w sumie może nie wypalić, jak Austria zjednoczy H R F, po prostu je podbijając. Co, co ci zostanie?
W sumie moglibyśmy zrobić wielki...
Kolonia, Verden, Gel, Gelre i Palatynat i to wszystko.
Zróbmy wielką koalicję przeciwko Austrii, bo akurat jesteśmy na ich rywala.
Ale ja nie mogę, bo... Znaczy w sensie nie mają aż tak dużo agresywnej ekspansji, tylko trochę. Chyba że chodzi ci o
No ale...
Da...
koalicję sojuszy i po prostu w jednym momencie zaatakować.
Koalicja so jako sojusz po prostu.
O, ale zajebiście, oni tu się bunty bili z nimi.
Zaatakować Austrię, podzielić się, zrobić rozbiory. Austrii to zrobić z Polską.
No nie wiem, nie wiem, nie mogę pozwolić, żeby Napoleon mi tam wyrósł.
A chcesz, żeby wyrósł ci jakiś Habsburg? Zamiast Napoleona?
No tak, mogę na to pozwolić.
Bunty rozwaliły im armię. Poszli tam, gdzie były bunty i dostali w dupę.
Bo wtedy będę miał, e, będę miał możliwość właśnie sojuszu z Napoleonem przeciwko, przeciwko Habsburgowi.
Hmm.
W innym wypadku nie wypali.
A jeszcze z takimi samarami. Pay for medicine. I tak mam dużo pieniędzy, ja pierdzielę.
Jak ja kocham, kiedy już kolonie mi zaczynają zyskiwać pieniądze.
No, bo jeszcze nektuję.
No, jakiś koleś do mnie do listy znajomych. To nie widz.
Jaki nick?
Anuluj.
No nie, pewnie jakiś losowy koleś, który zobaczył.
Gabryś chłop, czy jakoś tak.
Pozdrawiam cię, przyjacielu.
Aha, dobra.
Bum. Cksz.
Eee...
Piąteczka leci.
Ignoruj.
Wi- widać jak, widać jak wygląda szacunek yy, widzów do widzów.
Weź, bo za chwilę na naszych odcinkach nas zobaczy.
Nie chcę mieć zastranej listy znajomych.
Ja sobie ich podzieliłem na widzowie, youtuberzy, tam znajomi, których znam z widzenia po prostu i ci, których zobaczyłem w internecie.
Hech. No nieźle.
To jest, to nawet to nie jest segregacja w ogóle rasowa.
To jest rasizm. No, no to <laughs> nie no właśnie rasizm.
To w ogóle żaden koleś w historii tego nie robił w ogóle naprawdę, więc...
Tego.
Taki świeży, no segregacji ludzi. Przeczystek mi brakuje tych etnicznych.
A robił Hitler na przykład. Żydzi do,
No to, był, to była i-
Cicho.
Żydzi do tego obozu, Polacy do tego.
ironia.
A nie razem?
Nie, on lubił się poznęcać nad Żydami.
No nie wiem, nie wnikam.
Żydów palił, Polaków strzelał.
Ceremonial Fire, mogę... <laughs> Wygląda, jakbym mógł mnie zniszczyć, ale dobra. Chodźmy zająć Kakuetę, czy to...
Dobra.
Czy Kuto coś ma? O, Kuto ma fuj sojuszników.
Um, jak wam tam idzie, panowie?
Całkiem
Bardzo dobrze.
Świetnie, i podbijam Amerykę.
nieźle.
O, Czaraka w ogóle jest możliwa.
Czubaka.
Pójdę zajmować plemiona, będzie łatwiej mi <laughs> niż kolonizacja. Większość Ameryki.
No nie, bunty się we mnie wpierdzieliły, ale znikną niestety.
Dobra, przez...
Stop!
Co tam?
Ma dziewięćdziesiąt procent buntów od Jerenu, osiemdziesiąt procent od Ladaki.
To i znowu zrobię. To znaczy.
O, zajmujesz cały Jaunpur.
Haraszuj, haraszuj. Okej.
A, kolonia musi pójść.
Na razie jakoś z buntami się trzyma. Musiałem ich zharaszować.
Хорошо.
Ja ogólnie zapomniałem atakować mameluków. Chyba to właśnie zrobię.
No to tam zaatakujmy, ale Luków dojść do Maroko, idziemy na Maroko.
Czy tam dużo ci nie zostało?
No dokładnie, właśnie to jest chyba dobry moment, żeby...
Mhm, trzeba Maroko mocno osłabić. Później jakoś tam przedzielimy tą linię. Fajnie by było, gdyby jak jest ten. W ogóle w Wiktorii i w Hearts of Iron jest to możliwe zaznaczenie strzałkami, te planowanie wojen.
Czekaj, kto cię wcześniej dodał do znajomych? Gabry Chłop?
Tak.
No to mnie też.
A pewnie spojrzał po nikach na filmie.
Po, po naszych znajomych, no ode mnie właśnie też patrzę.
A to ode mnie.
Pewnie jakbym włączył...
Widać i jeden widz zyskał popularność już na YouTubie.
Jak...
O.
Przez nas.
Dlatego ja zawsze na nagrywanie wyłączam, znaczy wyłączam na Steamie offline. Po prostu.
Ja tego nie robię, bo to mi wchodzi.
A jak raz tak zrobiłem, to mi serię całą zjebało, bo mi
Mi jakoś
Serio?
nagle
nie wiem, czy pokazuje, więc.
Bo na Iron Man Mode grał.
wyłączyło Ironmana.
A, no ale my nie gramy teraz na Iron Manie, no to prośba, co za różnica.
Teraz nie.
Dobra, co by tu zaatakować ogólnie?
Prestiż czy... A tam. Mniej heretyków.
Hmm.
Chyba szybciej jednak będzie jak przepłynę, więc...
No kurwa, wycofajcie się, ja pierdolę. Klikam na jedną jednostkę, to każę im iść w jedną stronę. Zaznaczam drugą, nie chcę zaznaczyć.
O, są technologie. Administracyjna republika i te inne pierdoły.
Fuck, straciłem właśnie piętnaście Army Tradition tak za darmo po prostu. Za bezsens.
Wow, chuj.
No bo się sprzedałeś.
No dokładnie.
Budować kolejną manufakturę, trzecią już. Czy mi się nie opłaca, patrząc po prowincjach, to chyba... A nie, jest jeszcze za trzydzieści trzy dolary, więc...
Zaatakowali mnie i przegrali.
To jest cuk... ten... Native Raising in Jamaica, o fuck.
I oni uciekają tutaj.
Ile jest tam ludności?
Nie, wybuchli mi! Jezus Maria.
Dobra, nie ma rdzennych Jamajczyków.
Oni są tutaj, są dosyć blisko.
O, świetnie.
Pierdzielać.
Integrate Naples. Za ile?
Czyli mówisz, że chcesz integrować Napoli?
Tak, w siedemdziesiątym roku już pójdzie.
Nie podoba mi się to.
Będziemy bardziej bliżej siebie przeciwko Austrii. Patrz, co Austria robi z Palatynatem.
Co robi? <laughs> Co ona zjada Palatynat, Boże?
A ona głosuje akurat na ten. E! Brandenburg głosuje na Polskę.
No to się źle dzieje już.
Właśnie nie wiem, jakiś szał ciał się zrobił.
Już się źle dzieje.
W ogóle widzę.
Dania.
Wszyscy poza... Głosują, elektorzy głosują wszystkich poza Chrę.
Nie no, jeszcze Austria się trzyma całkiem nieźle.
Oprócz tych na austriackich. Znaczy Austria się trzyma, ale tak. Palatynat, Brandenburg i Salzburg głosuje na kraje poza Krę. Chrę, o Jezu, Krę.
Kra.
Krę.
Kra lodowa.
Kre, kre.
No to może to się faktycznie poza Krę.
Czekaj.
Następny ten konkwistador mi zginął. Fuck, i są jeszcze na terytorium cudzym, więc... I fuck, jest zapierdzielanie do swoich kolonii najbliższych. Kocham to.
Jednak dużo armat im nie popłaca. Dają taki wpierdziel.
Poza tym e, zbugowała mi się armia tej Neapolu i w ogóle się nie rusza z moich kolonii. Tam stoi ta cała flota. Dałoby się to wreszcie przejąć.
Co to Etiopia?
Ile ja zarabiam?
<laughs> Mamlucy mają sojusz z Etiopią.
dwadzieścia trzy, Boże Chryste. Jaką mam gospodarkę?
Etiopio, ty jesteś chora.
To mogę wydać. Austria jest w ogóle kuria. No i brakuje, brakowało nam jeszcze tego. Żeby być w, Austria musiała być w kurii.
A, to też mogą ją wzmocnić, cholera, u elektorów.
A tu jest... Ups, chłopi w Leonie.
Mm.
O shit. Ruszcie się. A to jest dobra, jest tu repus. To jest w ogóle dlaczego ta flota stoi? To są te statki handlowe. To niech pilnują mi Genui, które i tak jestem domie-, tym monopolem. osiemdziesiąt trzy.
Faust, słuchaj.
Mm.
Polska jest w, w, nawet w dużej wojnie.
Jakiej?
Atakujemy.
Co tam ma? Teraz nie mogę, mam wszystkie siły w Afryce.
Kurde. Dobry moment jest, żeby zaatakować Szwecję i Polskę.
Z Austrią walczy.
No nie, nativy mi
No właśnie.
Ale
Teraz dwóch elektorów głosuje
wybuchły.
czy ona w ogóle rusza coś wojskiem?
na Francję.
Bo daleko jest ta wojna.
Fuck, Palatynat jest chyba wasalem tej.
Saksy-Lauenburg, Turyngia.
Nie, Palatynat zmienił go. To w ogóle śmieszne.
Oni chyba nawet nie mają przejścia tam, nie jestem pewien.
Śmieszne.
Nie wiem, nie wiem.
Austria wzięła od Palatynatu ziemię, a Palatynat jeszcze zmienił głos na Austrię.
No właśnie, tego w ogóle nie kapuję.
Może się przestraszyli.
Chrest.
<laughs> O Boże, ta Austria jest ogromna.
What the fuck?
Dobra, czyli trzeba będzie zrobić sojusz.
Koalicja, dobra, to ja się mogę tam do sojuszu dodać, bo ja mam miejsce wolne, nawet dwa.
W pewnym momencie.
Zaczynamy koalicję przeciwko Austrii?
Nie, jeszcze nie.
Nie.
Najpierw... Nie, nie, ja mogę poczekać z Austrią jeszcze.
Mhm. Spoko.
Musicie mnie jakoś dobrze przekonać, panowie. Inaczej nie widzę w tym mojego...
Dostaniesz gorc.
Ty biedaku. Tyrol co najmniej mnie przekona.
O, dobre żądania.
No a jak? Kurczę, cenię się, bo wiem, że jestem najsilniejszy tutaj w tym momencie. Jak przestanę być, to już wiecie, no, trochę spasuję, ale w tym momencie zero oporu.
Czekaj na Sobieskiego.
Nie będzie Sobieskiego.
Będzie taka tylko wódka.
To na Soplicę, Finlandię.
Nawet nie. Zabronię, bo islam zabrania.
A, bo ty alkoholu nie możesz pić.
No, niestety.
Jeszcze on może. Ile to ma?
Dlatego jestem tak tolerancyjny dla innych religii.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dlatego jest, grasz państwem islamskim.
No, dostałem claima właśnie na Gurc. Gurc. Chyba trade'y wezmę jako ostatnie ideę.
Już ostatnie?
To znaczy, no, znaczy, Boże, ostatnie, następne. <laughs> No bo te wszystkie już mam wymaksowane i tak nie mam w co ładować punktów.
Chyba, że tak.
Gdzie mój wasal ma te shipyarda? Przydałoby mi się to wiedzieć. Tu ma marketplace'a. Za biedak, nie stworzył shipyarda nigdzie.
Biedaki wszędzie. Raiders tak, mam luk. Będę chciał od ciebie dużo rzeczy, więc się przygotuj na gwałt.
No, nie sięgam do jeszcze do, do Hawaii. To też nie sięgam, ale na Rapa Nui już sięgam. Ciekawe, że na Rapa Nui pokazuje, że to jest ten, tropikalny. No jest znowu Austria z tym papieżem. Jezu, niech jakaś wojna religijna wybuchnie w Chrę.
Dobra.
Ale też mogę się dołączyć do wojny religijnej?
To chodź tutaj, Hiszpan, pomożesz.
Będzie?
Czym?
No nie wiem, czymkolwiek. Możesz nawet obecnością samą pomóc.
Już idą wojska. O tak!
Uuu, atak na Austrię.
Chętny zawsze. Wysłać flotę? O kurna, o jaka flota, o shit, shit.
A, flota jest niepotrzebna.
Nie, ale tu Genua jest, Genua jest, Genua jest.
Mam większą zresztą.
I moja flota. Ona, o nich.
To cofnij twoją. No mówię, że ja i tak mam większą flotę od twojej.
Cicho, moja większość jest... Dobra, może uciekać, dobra. A, ucieka na najbliższy port, świetnie. To jest najbliższy port.
Jak zablokować Austriaków?
Przepłynę do najbliższych tych. Moje ten idą. Dobra, nie, ten pójdzie na Genuę.
Niestety miałem kiepskie role na generałów, nie mam nikogo do siege'a.
Co, bierzesz sobie Korsykę też, tak się spytam?
Co?
Korsykę bierzesz?
Po co? A,
No po, po co?
Żeby Napoleon się urodził.
bo z Genoą toczę wojnę. A to dobrze.
No bo tak historycznie trochę, żeby było.
Możesz dać w sumie.
Idę na stolicę Genui, mogę przejść? Mogę.
Faust, chcesz na Genuę?
Właśnie akurat jest
Atakować?
Um, jeszcze nie.
wojna z Gen...
Jestem strasznie zajęty, no.
Genua jest w wojnie.
Ale wiesz, to będzie tylko bez Austrii.
Genua jest w trakcie wojny.
Austria nie dołączy.
Nie dołączy. No to bierę.
Nie. Tylko Papal State.
W tym momencie.
Papal State możesz po to zaatakować tam najwyżej. Dasz radę?
Czekaj, gdzie jest ta forta, e, ten, flota genujska?
Na luzie.
Nie wiem, ja tu blokuję całą austriacką.
Genueńska.
A, ty jesteś też tam nad statkami.
Mhm.
Akceptuję.
E, Drunken Explorer, goddammit. Ile oni mają tu for fortów? Jakbym grał w ten, w Extended Timeline. O, Neapel zajmuje Korsykę, świetnie.
U, ale się wpierdoliłem.
Teraz cały świat praktycznie walczy.
No.
Wojna światowa.
W ogóle zapomniałem o jednej wojnie z tubylcami.
Jaki?
No, bo podbijam tubylców, chcę zrobić sobie kolonialną Brazylię. I zapomniałem w ogóle o nich. Tak sobie zajmuję, na szczęście mój wasal tam jest, żeby mi pomógł.
Kliknijcie sobie na Genuę i sprawdźcie, z kim ona walczy.
No z wszystkimi.
Biedna Genua.
<laughs> Sporo. <laughs> O, Navy Tradition spadł, Tyrunge.
Kurczę, możemy y, zmniejszyć trochę prędkość?
<clears throat> Zaatakowali mnie na wyżynach.
Prędkość, właśnie, to się mi dużo
Za
No bo ja też
wyskakuje.
dużo rzeczy robię w tym
już dwa razy się tak
Macie.
momencie.
wbiłem, że...
Za dużo mi rzeczy wyskakuje.
Więcej proszę, więcej wojska na mnie, więcej.
No.
Za dużo się mi rzeczy dzieje.
Niszczę każdą ilość.
O fuck, tu jest flota e, austriacka, nie zauważyłem jej.
Dobra, trzydziestka jedna pójdzie tutaj, jedna tutaj.
Ile straciłem statków? Pięć. Fuck, pięć statków straciłem.
Dogadamy się.
To wszystko były co? Kogi? Czy... Tak, kogi, dobra. Flutę. To było wszystko flutę. Dalej na kogi i nie zmieniłem na flutę? Jak ja to zrobiłem? Statków nie ulepszałem.
Bywa.
Tak, mogę, po mogę polepszać statki, teraz tak popatrzyłem.
Ja w
Ojo.
No właśnie, ja też muszę.
ogóle statków nie mam.
Aha, dobra, muszę tu być na korze swoich korowych.
Most unfortunate.
Dobra, musi ta flota przepłynąć niestety. Dobra. Muszę wieśniaków tutaj ich pisować. I okorować.
O, widzę Półwysep Indochiński. Co?
Dobra, ja już się wbijam tam Mantregi i kafę.
Ja tu jestem, powiem ci.
Na górze. A, tak? Już wszystko masz?
Ta. Leć na Papal State, wiesz, żeby go z wojny wywalić.
Dobra.
Tam jakieś hajsy zabierzemy, czy cokolwiek.
O, Florencja jeszcze jest z nami w stanie wojny.
Chyba że chcesz coś od Papal State'u.
Powinni w Europie zrobić coś takiego, jak jest w Total Warach, że generał potrafi upgrade'ować.
E, nie, oprócz Rzymu nic mnie nie interesuje.
Dobra.
Nie wiem, czy Austriacy idą do mnie, Lookas. Nie, nie idą, dobra. Chyba.
Nie wiem, ja to za chwilę Genoę pobiję, więc...
Znaczy Genuę to ja zajmuję tam. Nie, dobra. Stoją blisko mnie, tak trochę, e, tak niefajnie stoją blisko mnie.
Jesteś w górach?
E, nie, czekaj.
Nie, lasy.
Nas, ale to dla mnie jest.
Masz tylko dwadzieścia pięć? Nie, na dole masz.
Nie, ale będą mieli przez przejście przez... Oni nie przyjdą, bo jest przejście przez rzekę i las, więc...
Ale myślę, że raczej idą na północ.
Mhm. Mogę zostać obrońcą wiary, ale wolę nie zostać.
Nie wiem, ile zabierzemy tej Genui.
No ja dużo jej nie mogę chyba zabrać. Na pewno będę chciał Chios i Moreę.
To co chciałem, to mam.
O, czekaj. No, w najgorszym momencie teraz mogę mieć nową jedno, te nowe technologie wojskowe.
No i te dwie rzeczy.
No to ich nie zmieniaj.
Nie zmie- znaczy nie, nie, nie będę upgrade'ował ich. Dobra, widzę flotę austriacką i się, y, muszę ją ruszyć, znaczy swoją.
No, pięćdziesiąt sześć Warscora musiałbym <clears throat> mieć. Dobra, zaraz przerzucam e, na Genuę, e, na forty jej tam główne.
Exploration finish.
Tylko nie mam dużo łodzi, to mnie boli, no. Gdzie są moje łodzie? Czemu jest ich tak mało?
A Mongolia najlepszy sojusznik, stoi sobie w kraju, się nie rusza.
A sprawdź, czy jest dla ciebie lojalna.
Wojskiem.
Shit.
Właśnie, że nie. Disloyal. Ja ich anektuję, stworzę sobie nowego wasala.
Dobra, Genu, Genua padła.
Bo oni mają Historical Rivals i za to jest plus pięćdziesiąt procent.
E, czekaj, ty masz flotę w, w tej weneckiej... Nie, Gulf of Venice nie masz tam.
O, na północy moją flotę.
A, dobra, i wypłynę, wypłynęła flota ta. Jak ona ma? Gdzie jest moja flota statków? Tutaj jest. O shit, to jest dwadzieścia... O shit! Czyżby idą do mnie? Austriacy?
Robiło.
Nie, dobra, nie idą do mnie na szczęście. Ta Austria... E...
Dobra, i teraz tak.
Flotę ci biją.
Wiem, że biją. Bo tam wpłynąłem do nich. W farmie jest następny fort, to idę na ten fort.
Weź padnij.
Faust, lecisz tam na Papal State jakoś? Przerzucisz armię?
E, w ogóle ja na Genuę tam przerzucę, na jej stolicę, nie?
Zajebiście. O, i stabilność jeszcze doszła.
Ale st- Genua, stolica Genui jest zajęta przeze mnie, wybacz.
No ale wy pierwsi może skończycie wojnę.
Aha, no to, ale jak sko- skończycie wojnę, no.
O shit, o shit, o shit, o shit, o shit, o shit. Nie, dostaną mnie. Fuck. Panamie potrzebne jest wsparcie. To pilnie.
A nie dojdę, już idę tam na północ. Na tą wycofa się z tej bitwy.
Fuck. Czekaj, mogę? Jeszcze nie mogę. Dobra, mogę. Gdzieś się wycofałem do ciebie, do Bery chyba.
Za bardzo się roz... ten...
Ile Austria ma armii? Nie możemy tego niestety sprawdzić.
Już weszła na najmusów, więc zaraz jej się kasa będzie kończyła.
Czekaj, gdzie masz dobrego manpower? Tak się spytam. W Paryżu czy gdzie?
Paryż mam największy.
Znaczy ja sobie ustaliłem tam, gdzie mogę popatrzeć. Wiem, że ja mam na przykład w Barcelonie dobry manpower. Chciałbym być blisko. Czekaj, ty masz w Paryżu dziesięć.
W tym momencie jak zdobędziemy te dwie fortece, które zdobywamy, to przetniemy Austrię na pół, chociaż w sumie u cesarza to się i tak nie liczy.
Hmm.
Ale Wiedeń pada. A to będzie szybka wojna.
Czaisz to, że Papal State na północy mojego kraju wylądował?
Co? <laughs> Opłynął, opłynął to wszystko?
Tak, popatrz się. Tak, dziesięć tysięcy.
Ja nie widzę.
Ja nie, niestety nie
Gratuluję Papalowi.
A gdzie w Coli jest, czy jak?
widzę, bo mam jeszcze tam ten...
Ta, w Karelii.
To nie widzę.
Kurczę, akurat tej jednej prowincji na Finlandii nie widzę.
Lecę tam.
Czyli Papal State ogólnie tutaj nic nie ma.
Genua.
No to przerzucam od razu.
Nic.
Czy mogę tutaj przejść po prostu?
Nad statków nie ma.
O dziwo mogę, dobra.
To jest dwadzieścia cztery, to jest trzydzieści trzy w stolicy.
No to przerzut woja.
Z Genuą sobie wziąłeś tą prowincję, dobra. Teraz tylko tą marokańską, znaczy tą
Jego flota płynie z powrotem.
W tej wojnie chodzi o Austrię.
Austrię. Właśnie widzę flotę austriacką, czekaj, to tam przepłynę w ogóle z galerami razem. Kurna, zaznacz.
Papal State'u flota też płynie, ale to jest tylko osiem galer.
Czekaj, pójdę nastraszyć tą flotę austriacką,
Mało.
Oni nic nie mają prawie.
żeby się tak mnie nie bali.
To mi się nie podzieliło.
Dobra, tu są same fluty. Dobra, do Sewilli już powinny dopłynąć statki.
A, Luksemburg, Liecz.
Eee, dobra, zdobyłem jedną fortecę.
Wiem, czekaj, bo oni mnie tu zaatakują, tylko jeszcze nie wiem gdzie.
Właśnie, czekaj, czekaj. Nie odchodzą, ale to zostanę, mów jak będą atakowali. Bo tu muszę patrzeć zbyt wiele miejsc naraz, tak powiem tylko.
No i zaczęło się w końcu coś dziać, że tak powiem.
Tak.
Wiecie co?
Nie.
U mnie też dosyć długa bitwa jest.
Mogę się westernizować.
To się westernizuj.
Czy wojna.
Dzięki komu?
E, a nie lepiej ci, nie wiem, zgarnąć Pragę, albo ja ci odsprzedam Wiedeń później?
A w sumie... Ej, w sumie się zwesterni...
Gdańsk.
Nie,
zwesternizuj się.
Gdańska już nie ma.
Gdańsk już nie działa chyba.
Działa chyba.
Nie ma.
Ej, z...
Nie ma.
No zobacz sobie, że nie masz
Nie, nie, nie ma.
Nie ma.
Gdańska.
Danzig.
Ej, ja, ja ci radzę to w Rosję się zwesternizować i ja pójdę twoim śladem.
Mam z tego.
<laughs>
<laughs> Oj, ja ci bym nie radził, upadniesz.
Ale nie, serio, mam National Decision, co nie? Tam pisze Dan Danzig.
E, przekaż mi Chios.
Masz Danzig?
No
Serio masz?
No tak pisze tam.
to Polska chyba nie ma Danziga.
Znaczy jest napisane.
Czekaj, ile mi zostało integracji tego?
No to Polska może nie ma, bo to było zbyt O P, że taka Polska była zachodnia.
Nie, Prag i Wien tylko możesz.
No.
To Polska chyba nie ma tego.
E, u mnie przynajmniej.
Nie mam Danzig albo Kraków.
Aha, no to easy.
Aha, czyli y, nie...
Lol.
A, to pozmieniali.
To fajnie w sumie. Przekaż mi Chios.
Dobra, przy, przyblokowałem flotę austriacką, jakbyś
Jest Chios.
Chios jest y, pod
chciał.
A ja mogę Danzig albo Kraków?
Bosforem. Te wysepki genueńskie tutaj na dole.
Nie mogę.
Ty nic nie możesz, Repus.
Czekaj. Chios, okej.
Nie, ty nic nie możesz, Repus, bo nie jesteś tą Western.
To też chcesz, tak?
E, tak, wiesz co, ja sobie dam radę chyba to
Jezu, ile oni tu fortów mają.
No właśnie ci mówiłem, że tych fortów jest
wypisować, chociaż nie wiem, czy chcesz,
Chodź na
przy...
żebym wypisował oddzielnie, czy y,
północ. <clears throat> Zajmiemy
Ja mam
ty wypisujesz?
całą północ.
tutaj Pisa za dziewięćdziesiąt siedem.
Mm. Czekaj, bo tam postawiłem wojska, żeby odnowiły się armie. Na północ mówisz.
Bo
Że na
No bo tutaj są
ogólnie...
razie się nie zgodzą.
raz, dwa, trzy, cztery, pięć fortów aż.
Idę zająć Kolc, czy jak to się nazywa?
E, ile kosztują te twoje cztery prowincje tam?
Kolblezn.
Warscora?
A, ty blokujesz tu e, flotę austriacką. Ty blokujesz najmniejszą część floty austriackiej.
Czekaj.
No nie blokuję floty austriackiej, blokuję porty.
No ja też blokuję portale, tam flota mi tam e, śmigała, więc ją chciałem przyblokować. Komu pies szczeka?
Jakieś pięć dych. Kawałkiem.
To się ogarnij tam psa.
dziewięćdziesiąt aż Warscora?
Mhm.
Za cztery prowincje?
Z kim jeszcze walczymy, żeby można było im przyblokować?
Drogo.
Mhm.
To trzeba będzie od...
No czekaj, dwadzieścia sześć.
Mogę budować.
Dwa kolejne forty. Austriacy chyba w papę dostali w bitwach z Polską.
A teraz walczą z Polakami też?
Mhm.
pięćdziesiąt dwa. Ogólnie.
No w ogóle Austria teraz jest w najgorszej sytuacji.
Niech no zerknę w
Ta.
No, podbijała za dużo.
takim razie.
Za dużo podbijała i ma teraz. Ile ona wojen prowadzi tak e, oddzielnych po prostu?
Dwie? Dwie.
No dwie.
Dużo nie stracą, no. Niestety. Victory card gained. Our uh, goal is to control the entire area of Dagestan.
Ja też mam. To, to to jest Hebei.
Co to jest Dagestan? Gdzie jest Dagestan?
Ja nie widzę.
Area of Hebei. Jak to znaleźć?
Ojej, e, ten Lookas, fajnie by było, gdybyśmy szybko się zamienili, bo Porto mam na Victory Cards.
O, teraz mam
Tak?
No,
Transylwanię.
No to i tak podczas wojny się nie zamienimy, więc...
jeszcze tam. Tak, nie zamienimy się, po prostu ten. Po, będę ci wysłał po kolei i później ty mi wyślesz. To będzie tak, wymiana po prostu, że się
No po wojnie
Jak, jak,
wymienimy, czy...
się wymienimy, tyle no.
jak znaleźć arenę, którą mamy zdobyć?
Bez pieniędzy oczywiście.
E, klikasz Victory Cards i ci się pokazuje. Dobra, Ferrara zdobyta.
A gdzie jest to Victory Cards, bo ja nie mogę cały czas znaleźć.
Sprawdź, czy możesz już Papal State'a trochę ogarnąć.
Gulf of Venice jest bitwa. A bardziej była. Dlaczego nie wypłynęli?
A gdzie są te Victory Cards, bo ja nadal nie mogę znaleźć?
E, klikasz e, e, Diplomatic Modes i na
Tak, ja muszę wrócić, bo straciłem statki.
A.
samym dole pod Players.
Straciłem statki. Było ich dziesięć. Znaczy dwadzieścia ileś było na pewno. Nie było ich tak mało chyba.
Ile w ogóle czasu już nagrywamy? Nikt nie pilnuje.
dwadzieścia
Cicho, jest wojna.
dwadzieścia pięć,
pięć minut.
dwadzieścia pięć.
Jest wojna.
czyli okej w miarę. Ale w sumie są tak teraz intensywne odcinki, że uważam, że dobrym marketingowym chwytem byłoby nagrywanie krótszych.
Jest...
Tak, żeby jeszcze bardziej nie szanować naszych widzów.
Alszty.
O Boże.
Nie bierz ze mnie przykładu. Czasami nie wypada.
O, w Austrii się buntują nawet.
No są.
Wesprzeć ich? Mam pieniądze!
Jest taka wojna światowa, a ty chcesz przerywać?
Uuu, Genua wtłukła mi.
Ja mam pieniądze, żeby to wesprzeć.
Fuck.
Support Rebels, czekaj, gen mogę? Czekaj, Genues. Gdzie są genuiscy? Jest! Rewolwer, to ich wspieram jak najwięcej jak potrafię. Hi! <laughs> Kliknij na genuijskich tych. Do mnie pójdzie wszystko, jeżeli wygrają.
Tak?
No, no patrz. Wspieram ich. Więc to powinno mi dojść chyba.
Hmm, nie wiedziałem. No nie wiem, tak...
No nie, raczej niekoniecznie.
Nie wiem.
Nie wiem jak to działa
Mogą być wolni,
Znaczy nie wiem jak działa.
właśnie ten system supportów.
ale...
Wolę ich wesprzeć po prostu, ale nie będą mi atakowali jak będę tam szedł, więc nie chciałbym sobie wojska tracić po drodze. Flotu, Frost w Liż już zająłeś jakby co.
No, Luksemburg padł.
Luksemburg. Tam musisz odbić, bo tam siedem tysięcy coś tam odbija. Jeden Fort Welsem.
A to czekaj, to ja tutaj wrócę i połączę tę armię. Zaatakuję. Jakoś strasznie szybko padło, nie zauważyłem nawet tego.
Hmm.
Nie miałem informacji nawet.
No Shirvan jeszcze istnieje.
Pewnie będzie.
Od Papa tu nic nie chcesz, tak?
No to po Polsce i to nic.
O, Wake Island już
Jak...
To weź przekaż mi tą okupację.
od...
Okej. Zaraz fort padnie za... Ma trzydzieści pięć procent. Widzisz to?
Ta, ta.
W porządku.
Okej, to skończone.
Mają dość porządną flotę.
Ogarnijmy.
Ale te wojny są zajebiste teraz.
Tu.
No nie powiem, ale ciekawie to wygląda, jak tak Austria dostaje w dupsko. Ale mi się to nie podoba w sumie z drugiej strony. No kurczę, gdyby chciał na przykład, nie wiem, sojusz.
Hm. Już mogę mieć dziewięćdziesiąt
No i patrzę na rywalu.
O Boże.
siedem statków. Przydałoby się porobić flotę. Powydawać to wszystko na flotę, ciężkie statki.
Polska jest blisko tego, żeby nie dołączyć do wojny ze Szwecją.
Dobra, Romana, Romana padła, powinieneś już móc. Mogłem w sumie iść na Rzym, ale co mi z tego?
Zobaczę.
No.
Nie, ciągle nie mogę.
Za Rzym teraz się chyba dostaje karę, nie?
No to...
Niezależnie od tego,
E, dostałem
E,
jakim państwem jesteś.
katolicy chyba.
zależy jak jesteś katolickim. No to, to zawsze
No jesteś...
Tylko katolickie to dostają?
dostawałeś. No raczej.
Chyba tak.
No ta.
Do dupy.
To było głupie jak, <laughs> wiesz, inne wyznania.
Jakby muzułmanin zajął i wszyscy e, ci kat-, e, muzułmani nienawidzą cię za to, że podbiłeś Rzym.
I ta. Dokładnie. Ach.
I jest tam, <clears throat> że albo oddasz ten Rzym, jak...
Moje oczy. Możesz mi wysłać trochę forsy?
Że albo Rzym oddasz, albo masz te minusy właśnie.
To.
Masz, masz jakieś, nie wiem, z dwie stówki, bo tracę i kurczę, zaraz będę brał pożyczki.
No dobra, ci wyślę.
Poszło wszystko na te... A, myślałem, że...
Jest dwadzieścia osiem minut.
No, możemy kończyć.
Ale jest wojna.
No.
Pa.
No dobra.
Dobra, ja chyba zaczynałem. O, dzięki. Ja chyba
No.
Akurat
To się ładnie
zaczynałem.
będzie fajny odcinek.
pożegnaj.
W takim razie się pożegnam.
Mój kanał i lajki, pamiętajcie.
No.
Nie wchodźcie na jego kanał.
Nie, on, on nic nie robi tam obecnie, u nas jest najciekawiej.
No ja... Tak, w ogóle nic nie robię.
Dobra, trzymajcie się.
Na razie,
Do następnego jutro.
No, pa,
pa!
Pa!
pa.
Cześć.